Dzień dobry wam, moi drodzy widzowie, tu Sztyks i zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w Tomb Raider. W poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się, że w ogóle to całe zło tutaj nas nie chce z tej wyspy wypuścić, że te burze to nie są takie przypadkowe burzyczki, takie tylko potężne sztormy, które władają tą wyspą. I słuchajcie, my teraz z Larą musimy się przedostać do pewnej świątyni, gdzieś tam pod ziemiami, jakąś łódeczką czy czymś takim, o ile dobrze pamiętam. E, ale musimy się spieszyć, ponieważ jeżeli nie zdążymy wrócić, to nasi ukochani koledzy sobie opłyną nas oleją i pozostawią na pastwę losu tych dzikich barbarzyńców, z jakimi tutaj mamy do czynienia od samego początku. Tak to wygląda, nieciekawe i niezbyt optymistycznie, ale my jesteśmy Larą Croft, proszę państwa, ta pani sobie na pewno poradzi. Tak więc kontynuujemy, jesteśmy w jakiejś bazie nad... badawczej, nie nadawczej, tylko badawczej. Mamy pięćdziesiąt trzy procent gry. Ale warto dodać, że no, na pewno pięćdziesiąt trzy procent nie oddaje całej jak gdyby tutaj fabuły, ponieważ w tych stu procentach mieszczą się różne takie grobowce, różne tam jakieś znajdźki, pierdółki takie, które są naprawdę tylko po to, żeby sztucznie wydłużyć całość gry. Hmm, no może nie, może nie sztucznie, ale w każdym bądź razie to tam wiecie, takie o właśnie, ta stacja badawcza, już teraz pamiętam, ja się tutaj bałem dalej iść. I dlatego sobie przerwaliśmy. Ja tu jeszcze trochę obczaję, co my tu mamy. E, widok jest bardzo nieprzyjemny, jakieś trupie główki zwisające do góry nogami. E, tutaj był jakiś pan, mm, dwóch panów było, pamiętam całkiem sprawnie ich wykończyłem chyba shotgunem. Właśnie, ja shotguna teraz polubiłem, naprawdę polubiłem tą broń. E, tak jak kiedyś shotgun był moim jak gdyby takim... Hmm, bronią, której praktycznie nigdy nie używałem, bo jakoś tak mało kiedy się przydawała, mało. No ale nie tylko właśnie tutaj w tej grze, w różnych grach. Tak teraz tutaj w tej grze na pewno przy, w tych, tych tutaj wąskich terenach, bardzo takich e, klaustrofobicznych e, korytarzach na pewno się przydadzą e, zdolności shotguna.
Grobowiec musi być na niższym poziomie.
Tak, na niższym poziomie. E, zaraz na ten niższy poziom sobie pójdziemy, tylko sprawdźmy, co te guziczki robią. Winda, no ładnie, ładnie, jakaś towarowa, stara. No i to by było na tyle.
A, winda się zacięła.
Super. Ale od czego mamy czekana? Czekanem, proszę państwa, naprawimy wszystko. Co? Znowu koniec?
O, wygląda na to, że jestem na właściwym tropie. Muszę tylko sprawić, żeby winda uderzyła z większą siłą.
To do góry. Wio do góry, z powrotem windę do góry, poprosimy.
Nie. Połazimy trochę tutaj. Coś z tą windą musimy obczaić. Okej. Mhm. Po prostu ją teraz podniesiemy do góry e, i gdy ona będzie się opuszczać, no tak dosyć szybko, ponieważ jednej zębatki już tam nie ma. O, książeczka.
Dowództwo do agenta Stop.
Trójca niezadowolona z braku postępów.
Trójca niezadowolona z braku postępów. Stop.
Stop. Zdobycie gwiazdy, bla bla bla.
Zdobycie gwiazdy kluczowe.
Wysyłam nowego...
Stop.
Dobra, dobra. E, dziwne, że to jest głos tego naszego pana archeologa. Mm, no, ale zobaczymy, czy faktycznie on coś tutaj jest jakoś w pewnym sensie zamieszany w tą całą tutaj dos- dosyć nieciekawą historię, która na tej wyspie się rozgrywa. Chyba będzie, będziemy musieli na sam szczyt się pofatygować. Mhm. Lepiej iść sprawdzić, niż potem ponownie wykonywać te same czynności. Wow. Dobra, o, bez większych problemów, ładnie. Przy okazji mamy amunicję do naszego ulubionego shotguna.
Trzeba poluzować jeszcze trzy, a winda spadnie.
Aha, my to musimy jakoś poluzować, słuchajcie. Z tym poluzowaniem może być nieciekawie, bo w sumie nie za bardzo wiem, jak to zrobić. Nie wiem, wróć tam. Muszę pomyśleć. Teraz muszę pomyśl- pomyśleć, ponieważ w sumie to nie mam bladego pojęcia, jak to, jak to tam zrobić. Tutaj nic nie możemy. Zejdę w sumie na dół, może tam jakoś się to uda. No, jakbyśmy musieli jakoś tam...
Muszę się jakoś przebić na zewnątrz.
Super, ale jak tam wejść do góry? O, czekajcie, tu jest drabina. Tu jest drabina. Dobra. O, jest. Jedno już mamy. Pozostały jeszcze trzy do obluzowania. A w tym momencie ta winda będzie zapierniczała jak szalona i bez problemu zniszczy nam tamtą przeszkodę. Okej. To jedno padło, zostało jeszcze do rozwalenia aż dwie zębatki. Tutaj nie. Ale może tutaj coś... Nie.
Trochę trzeba połazić, popatrzeć do góry, może faktycznie gdzieś tutaj coś jest jakoś w pewnym sensie podpowiedziane, może jakaś biała farba, coś takiego, coś. Tak myślę, tam by się przydało wejść. Oj, to był głupi pomysł. Ale to było głupie. <laughs> No nie wierzę, że coś tak durnego odwaliłem. Mam nadzieję, że już nie będę musiał... Hmm. No nie gadaj, że będę musiał. No trudno. No niestety, szkoda. E, bo źle zrobiliśmy, słuchajcie, tam winda zatrzymuje się na kilku piętrach i każde piętro powinniśmy jakoś... Na każdym piętrze powinniśmy... Właśnie, na każdym piętrze... O, tu... Nie, faktycznie dwóch już nie ma. Jednak na każdym piętrze powinniśmy po jednej tej zębatce jakoś tam e, w pewien sposób rozwalać. E, tutaj jeszcze nie, na tym piętrze nie. Lecimy do góry. Lecimy do góry i na tamtym piętrze zapewne... E, tylko czekajcie, jak tu przejść? A, tamtędy, dobra, już wiem. I na każdym piętrze w jakiś sposób rozwalimy po prostu jedną zębatkę bądź dwie. I wtedy bez problemu zleci na sam dół. Tylko zrobiliśmy tak trochę od dupy strony. I martwię się, że, że coś spierniczyłem i koniec końców nam to chyba nie wyjdzie. O, i teraz tam będziemy musieli iść. Okej, i teraz w jakiś sposób dostać się tam. No, w ten sposób. Nie był jakiś skomplikowany. Pyk.
Dobra, jeszcze jeden i winda się ruszy.
Tak, jeszcze tylko jeden. Tylko problem jest taki, że ten jeden jest y, z tej strony. Nie, no z tej strony, no nie ma dostępu do niego w żadnym wypadku. E, piętro wyżej po prostu. Wydaje mi się, że <laughs> dzisiejszy odcinek to będzie tylko tyle, bo chciałem krótszy, chciałem krótszy, nie chciałem takiego długiego, bo chciałem go dzisiaj jeszcze wrzucić. No ale jeżeli zrobię jeszcze krótszy, to w tym momencie...
No dalej, dalej.
A tutaj jest... Nie, tu nie ma. Jak się tam dostać do środka? To jest dobre pytanie. Super. Dało mi to co? Ta, jajco. Nic mi to nie dało. Ej, tam jest jakaś ściana, słuchajcie. Mhm, dobra. Po tych ścianach możemy się wspiąć przecież. Tylko odpowiednio trzeba na nie wskoczyć. Ach, stąd nie damy rady. Musimy wejść na tą windę i wtedy wyskoczyć i będzie ok. Dobra, już teraz wiem, co muszę zrobić, więc to zrobimy.
Muszę w jakiś e, taki trochę dziwny sposób szybko wbiec do góry, e, potem zbiec na dół i wskoczyć na tą windę. Albo po prostu zeskoczyć tutaj i... tylko w odpowiednim momencie. Zanim ta winda mi tutaj nie zasłoni tego przejścia. O, teraz.
Dobra, poradzę sobie z tym skokiem.
A, perfekcyjnie, słuchajcie, i mamy, to jest to, teraz bez problemu, mm, mam nadzieję bez problemu, bo ta wspinaczka nie, też e, nie zawsze mi wychodziła. Bez problemu teraz powinniśmy sobie dać radę i tą zębatkę rozdupcyć. U, strzelba, to jest to ulepszenie, zaraz znajdziemy jakiś obóz i będziemy ulepszać. I w dół! Co? Rozwaliło czy zablokowało się?
Chyba się udało.
No właśnie nie wiem właśnie. Spadamy na dół. Ale tym razem schodami. Syf, brud i malaria tutaj, naprawdę. Przydałbym się, przydałby im się jakiś arti, ar, i, arara, architekt wnętrz. E, nic tutaj pięknego nie ma. Stąd przyszliśmy. Tam mamy iść. To wszystko jasne. Jeszcze skrzyneczkę. I czuję. No właśnie. Nie dość, że zmieniła się muzyka, to Lara wyjęła broń.
Co ja tu w ogóle robię?
Mam nadzieję, że nie, nie zobaczą mnie. <gasps> Przyłapią mnie na kradzieży. Dawaj shotguna się tam będę pierdzielił. Narobimy hałasu. Dobra, to się nie przydaje to. Gdzie oni są? Ło, ty panie. Pokaż się. No pewnie, że tak. Ciemno, nie widzę dokładnie, gdzie oni tam są. Nie krzycz tak. Krzycz, jakbyś palił. Nie wiem naprawdę dlaczego.
Czy były to dary dla starożytnych władców Yamatai? A może stoczono tu jakąś bitwę?
Schoł. Możemy trochę obejrzeć, może coś się uda znaleźć. Dobra, nie udało się. Olał to. Nie będziemy się teraz w to bawić. Lecimy dalej. O, czekajcie, tam było coś do podniesienia. A, tu, tutaj. Nie zauważyłbym. Ta moja spostrzegawczość jest naprawdę na wybitnym poziomie. Mm, dobra, pytanie, gdzie teraz iść? Prosto, prawo, lewo? Nie mam bladego pojęcia. Idziemy tam, bo jest kuferek.
Znowu robimy włam do skrzynki. E, szafki. Pamiętajcie, nie róbcie tego w szkole. Nie wolno się włamywać do cudzych szafeczek. Szanujemy prywatność. Tam coś jest. Mapa skarbów! Pokaż. Nic mi to nie mówi. No ale fajnie. Fajnie, że znalazłem. Jestem spostrzegawczy. Hehehehe. Mistrzunia. Okej, lecimy dalej. O, biedactwo się spaliło. Jestem ciekaw, dlaczego ona automatycznie zawsze wyjmuje łuk, a nie jakąś potężniej... O, tu będzie napierdalanka.
To tutaj.
No, robi wrażenie, panowie, robi wrażenie. Jest ładnie. Ej, tam mogłem coś... Okej, i co my tu mamy zrobić? Nie, nie wiadomo, idziemy do góry. Jakiś hełm. Słuchajcie, teraz się zaczyna wszystko wyjaśniać. Komuś się tutaj już nie chciało żyć.
Te postacie. Wojownicy. Byli w grobowcu Himiko. Bronili jej. Czy to ty? Byłeś jakiegoś rodzaju generałem. Popełniłeś seppuku. Dlaczego? Piękny.
Szkoda, że tylko połowa.
Ciągle ostry.
Zawiodłem swoją królową. Rytuał został przerwany. Kapłanka wiedziała, że tylko śmierć może ją ocalić, więc odebrała sobie życie. Teraz pierwsza i ostatnia królowa żyje w niebycie, będąc duszą w gnijącym ciele. Jej gniew zrodził burzę i nie umilknie, póki dusza jest związana z tą ziemią. Moja burzowa gwardia przysięgła ją ochraniać i musi wypełnić obietnicę. Ja nie jestem w stanie.
Dusza uwięziona w gnijącym ciele, a więc stąd są te burze.
Jak na tyle lat, to chłopak się nieźle trzyma.
Aby je powstrzymać, musimy zniszczyć ciało w komnacie rytualnej. Tylko jak mam przekonać do tego pozostałych?
Słodziak. Dobra. No, niech to szlak.
Muszę się stąd wynosić.
Dobra, spadamy. E, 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 no ale którędy? Tędy. No, mają wejście, chłopaki. Gdzie oni są? No, come on, come on. Pokażcie się. Wow. Ale nie w ten sposób. Ja też mam bum bum. Nawet pistolet się przydaje. <laughs> Słuchajcie. E, nie wiem, ja chcę shotguna, no właśnie. <clears throat> Przepraszam. No, come on, come on. No, psuję sobie wejście. O nie, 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 nie. Ci są najgorsi. Ci z łukami to jeszcze, jeszcze. Ale ci z karabinami jak tutaj zlecą, to jest koniec. Po prostu trzeba ich na, jak najszybciej wytępić, bo... Widzicie, zabierają mi... Gdzie? Zabierają najwięcej życia. Dobra, spokój. Muzy- muzyczka ucichła. A, to znaczy, że jest dobrze. Aktualnie jest dobrze. E, ale to właśnie, no nie wiem, czy ja kiedykolwiek zwróciłem na to uwagę, ale jeżeli nie, to teraz zwracam. Zobaczcie, jak tutaj muzyka buduje nastrój. Naprawdę po mm, zachowaniu muzyki, e, po tonacji, tym wszystkim możemy bez problemu przewidzieć, co się w danej sytuacji e, dzieje. Teraz jest cisza, nie powinno się nic dziać. Jeżeli muzyka mm, zaczęłaby właśnie być taka dosyć żywa, e, taka właśnie do, do jakiejś akcji, czy coś w tym stylu, to oznaczałoby, no z pewnością, że zaraz zostaniemy zaatakowani. Jak jest taka tajemnicza, możemy się spodziewać, że, że zaraz coś nam się pod gierami rozpadnie i będziemy lecieć gdzieś w dół i znowu tam, wiecie. Tak więc idzie to przewidzieć e, tylko na podstawie muzyki. Mm, ale to nawet dobrze, bo możemy się przygotować. E, czekajcie, bo ja nie widzę. No właśnie. O, ale był lak. Pewnie dlatego, że na, teraz wychodzimy na zewnątrz e, i musiał się wczytać jakiś e, większy teren, no ale trudno. Nie powinno, tak czy owak, nie powinno. A może jednak nie wychodzimy?
O, muzyka. Teraz będzie coś takiego, nie wiem, mon- monumentalnego, coś odkryjemy, e, czegoś się dowiemy. Słuchajcie, no to, ta muzyka, albo po prostu nie wiem, nie wiem, co teraz to może oznaczać.
Laro! Gdzie ty jesteś do diabła?
O nie! Co się dzieje?
Ominiemy to sobie.
Atakują nas! Pomocy!
Cholera! Nie! A muszę do nich wracać.
No mówiłem, że coś takiego właśnie, o to chodziło. E, nie to. Super, możemy do nich wracać. Oczywiście, ale ja nie mam amunicji jak zwykle. Ale przeklinają. Nie krzyczeć.
Uwaga! Są na wybrzeżu! O cholera!
Aż.
Ognia!
Którędy, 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 cholera, cholera ognia, którędy? E, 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 no nie wiem, czy ja w ogóle w dobrą stronę idę. Nieważne, idziemy tędy.
To moja łódź, sukinsyny!
Cholera, jak na jakimś froncie, naprawdę.
Niech mnie szlag trafi, jeśli ją oddam.
Broń się, kobito, broń się. Już biegnę na pomoc. Pewnie niewiele ci pomogę, ale ja biegnę. A, już dobra, już kojarzę e, te, te, te tutaj miejscówkę. Wiem mniej więcej, gdzie jesteśmy.
Dobra, szmaciarze, na więcej was nie stać?
Teraz będzie spe- Wow!
Wycofują się!
Teraz będzie spektakularne wejście. No, oczywiście, ranna.
Reyes, jesteś ranna.
Przybywamy po fakcie.
No.
Mówiłem?
Dawaj.
Dzięki. Poważnie. Myślałam, że już po mnie.
Nie ma po nich śladu.
Co się stało?
W trakcie ataku Whitman zabrał Sam i zniknął z nią.
Pewnie zabrał ją do Matiasa.
Powinniśmy byli cię posłuchać.
Szlak.
Ja powinnam była.
Co teraz zrobimy?
No patrzcie.
Kuter jest już sprawny. Musimy ściągnąć pomoc.
Pewnie sami już na to wpadli.
Nie myliłaś się co do Whitmana, ale...
Sama widziałaś te burze. Uderzają w każdy pojazd, który się zbliży. W czasie drugiej wojny światowej stacjonowali tu naukowcy, którzy uważali, że burzami kieruje coś, co znajduje się w komnacie rytualnej. Słuchaj, nie znam wszystkich odpowiedzi, ale to ma związek z porwaniem Sam. Jeżeli spróbujemy uciec, nie rozumiejąc, o co chodzi, to zginiemy. Tak jak piloci. Tak jak Roth.
A o dziadku ze statku to już nikt nie wspomni.
Słuchaj. Cokolwiek się tu dzieje, zaufajmy jej.
Nie możemy wrócić do ich twierdzy. To samobójstwo.
Tam jej nie zabiorą. Zaprowadzą ją do komnaty rytualnej. Tym wejściem dostaniemy się bliżej.
Słuchaj, wiem, jak bardzo chcesz wrócić do domu, do córki. Naprawdę wiem, ale to jeszcze nie koniec walki. Nie proszę cię, żebyś mi uwierzyła, Reyes. Proszę cię, abyś mi zaufała.
Dobra. Spuśćmy kuter na wodę. Wchodź na pokład, gdy tylko będziesz gotowa do drogi.
Au. Nie, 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 teraz do drogi jeszcze nie. Jeszcze nie, ponieważ w drogę wyruszymy w następnym odcinku. Jeżeli ciekawi was, co się stanie sam, co się stanie z naszą tutaj ekipą biednych rozbitków, gdzie dopłyniemy tym kutrem i co na nas czeka, prawda, w tej e, kaplicy rytualnej. Tego wszystkiego dowiemy się, prawda, już w następnym odcinku, tak więc jeżeli was to ciekawi, jeżeli chcecie się dowiedzieć, co będzie dalej, serdecznie was zapraszam, a teraz wam już bardzo dziękuję za poświęcenie wam, e, mi swojego cennego czasu i mam nadzieję, że wam się jak najbardziej podobało. Oczywiście, jak zwykle, zachęcam do odpisywania, e, odpisywania, pisania komentarzy, lajkowania i odwiedzenia naszej strony na Facebooku. Czasami co nieco się tam pojawia, a na pewno pojawiają się informacje na temat live'ów, które będą. Będą live'y. Słuchajcie, będą. Dobra, dziękuję wam bardzo, do widzenia. Cześć!